Cześć. Tym razem będziemy mówić o operatorach oraz o zmiennych w języku R. Jest to temat pokryty w pliku język R podstawy, dlatego warto go otworzyć. Przejdźmy do właściwego fragmentu. O, jest tutaj. Więc możemy zaczynać. Zacznijmy od operatorów. Ja będę o nich mówił w miarę ogólnie. Bardziej dogłębny opis na ten temat możecie znaleźć na przykład w wbudowanym helpie w R. Aby go otworzyć, tak jak mówiłem wcześniej, można użyć operatora pytajnika i na przykład na plusie. Plus trzeba wziąć w takiej te ciapki, jako że jest to znak specjalny, inaczej to nie zadziała. W R mamy standardowe operatory arytmetyczne, przykładowo dodawanie. Zobaczmy, ile to jest. 1 plus 1, 2. Dobrze, zgadza się. Odejmowanie, więc 1 to jest 1, 3 minus 3 to jest 0, czyli dalej działa. Mamy też mnożenie, 2 razy 2 to 4, dzielenie 2 przez 2 to 1. Mamy także liczenie reszty z dzielenia. To jest robione za pomocą operatora, który się składa z 2%. Zobaczmy, ile to jest dzielenia 5 przez 2. 1, zgadza się. Podajemy część całkowitą z dzielenia. To jest za pomocą procent, ukośnik procent. Zobaczmy, ile to jest. Też się zgadza. Mamy też operator potęgowania, a nawet dwa operatory. Możemy to zrobić za pomocą albo takiego ptaszka w górę, albo za pomocą podwójnego operatora mnożenia. W obu przypadkach uzyskujemy ten sam wynik, czyli 2 do potęgi trzeciej równa się 8. Z dzieleniem wiąże się także kwestia dzielenia przez 0 oraz nieskończoności. W przeciwieństwie do innych języków w R 0 zwykle nie oznacza dokładnie zera, a wartość nieskończenie bliską zeru, jednak nie do końca równą 0. Czyli nieskończenie małą wartość dodatnią albo ujemną, w zależności czy jest to 0 dodatnie albo ujemne. Więc oznacza to, że 1 przez 0 to tak naprawdę jest nieskończoność, a nie błąd. Minus 1 przez 0 i 1 przez minus 0, czyli inaczej jakakolwiek określona wartość ujemna przez 0 albo jakakolwiek określona wartość dodatnia przez minus 0 to są minus nieskończoności.
Niemożliwe jednak jest dalej dzielenie zera przez 0, bo nigdy nie wiadomo, jak bardzo bliskie zeru są obie wartości. W tym przypadku R zwraca wartość not a number, która oznacza, że w wyniku tego nie dało się obliczyć. Podobnie jest w przypadku dzielenia nieskończoności przez nieskończoność, bo nie wiadomo, jak bardzo duże nieskończoności były. Co do szczegółów, jak działają nieskończoności oraz czym dokładnie jest not a number, więc możecie przeczytać pomocy dostępnej na przykład po wpisaniu pytajnik nan tutaj. Kolejną kwestią są operatory porównania w R. I w R możemy porównywać wartości typowymi operatorami. Czy jedna liczba jest mniejsza niż inna, na przykład tutaj żeby sprawdzić, 2 jest mniejsze niż 3, prawda? Ale 2 nie jest mniejsze niż 2, czyli to jest fałsz. Jak widać, operatory porównania zwracają wartość logiczną, prawda albo fałsz. Podobnie możemy operator mniejszy lub równy. W tym przypadku 2 jest mniejsze lub równe niż 3 i 2 jest mniejsze lub równe 2. Podobnie mamy operator większości, na przykład 3 jest większy niż 2. Operator większy równa się operator równości, czyli czy wartość po lewej i po prawej są sobie równe, czyli 3 nie jest równe 2, ale 2 jest równe 2, false i true, oraz operator różnienia się, czyli 3 jest różne od 2, ale 2 nie jest różne od 2. Ostatnia grupa operatorów, o których chciałem teraz powiedzieć, to są operatory logiczne, czyli tak zwane boolowskie. Mamy tutaj trzy rodzaje operatorów. Negację, którą się zapisuje za pomocą wykrzyknika przed zmienną stałą albo wyrażeniem. Czyli na przykład negacja true to jest false. Logiczne and, które zapisuję za pomocą znaku and. To jest true tylko wtedy, kiedy i lewa, i prawa wartość to true, czyli true i true to true, ale true i false to false. Oraz logiczne or, które zapisuję za pomocą pionowej kreski, czyli tego znaku shift ukośnik. I or jest prawdą, kiedy lewa albo prawa wartość są prawdą.
Czyli zarówno true lub true to true, true lub false to false. Oczywiście false lub false prawdą nie jest. Oczywiście takie operatory mogą być częścią większych wyrażeń. Na przykład, jak już widzieliśmy wcześniej, R umie prawidłowo sprawdzić, czy 2 jest różne albo równe 3. W tym przypadku sprawdzenie, czy 2 jest równe 3, zwraca false, ale kiedy zanegujemy wynik tej operacji, będziemy mieli true. Podobnie możemy robić ze wszystkimi innymi operatorami. Ok, idźmy dalej. Tym razem do przypisywania wartości do zmiennych. W R możemy to robić na kilka sposobów. Jedna możliwość to użycie operatora równa się, pojedyncze równa się. W tym przypadku ustawiamy wartość zmiennej x na 1 i jak widać, tutaj możemy tą wartość wypisać. Wynosi 1, no i także w środowisku widzimy, że mamy taką zmienną takiej wartości. Oprócz tego możemy także użyć operatora strzałki w lewo. W przypadku ustawiamy x na 4 i jak widać, jest ustawiony, albo operatora strzałki w prawo. Operator strzałki w prawo różni się tym, że w jego przypadku wartość przypisywana jest po lewej, a zmiana, której przypisujemy, jest po prawej. Tutaj przypiszmy 5 do x i jak widać, zostało to przypisane. Okay. Oprócz samych wartości liczbowych możemy także przypisać inne rzeczy do zmiennych. Mogą to być na przykład ciągi znaków, o czym trochę później, jak i wyniki obliczeń. Na przykład w tym przypadku przypisujemy wynik sprawdzenia, czy 2 jest mniejsze niż 3. I w x mamy co? Prawdę. 2 jest mniejsze niż 3. Jeżeli chcemy od razu zrobić przypisanie i wyświetlić wartość, całe wyrażenie razem z przypisaniem do zmiennej możemy wziąć w nawiasy, tak jak tutaj. Jak widać, zostało przypisane wartość oraz wyświetlona. Jest tak dlatego, że domyślnie wartości przy takim przypisaniu nie są wyświetlane.
Oprócz tego w R możemy także łańcuchowo przypisywać wartości do kilku zmiennych. Na przykład w tym przypadku ustawiamy zarówno x i y na wartość równą 2. Dokładnie to działa w ten sposób, że najpierw przypisujemy y równa się 2, które to wyrażenie zwraca jako swój wynik 2, który to wynik jest przypisywany do x. Wykonajmy to. Zobaczmy, co się stało. To jak widzimy, w środowisku jest widoczne, że x wynosi 2 oraz y także wynosi 2. Możemy sobie wypisać. Jak widać, tak jest. Kolejną ważną rzeczą, o której należy pamiętać w przypadku nazewnictwa zmiennych w R, jest to, że wielkość znaków ma znaczenie. Czyli na przykład zmienna o nazwie duże Y oraz małe y to są inne zmienne. A żeby to sprawdzić, możemy przypisać dla zmiennej o nazwie duże Y wartość równą 3. Jak pamiętamy, mamy w środowisku zmienną małe y o wartości równej 2. Kiedy to zrobimy, widzimy, że pojawiła się nowa zmienna o nazwie duże Y, wartość 3. Ale stara zmienna Y dalej istnieje. I możemy teraz sobie wypisać wartości obu tych zmiennych. Ok, jak już zaczęliśmy mówić o nazewnictwie zmiennych, to pociągnijmy ten temat trochę dalej. Zmienne w R muszą się zaczynać od litery, ale później mogą zawierać także w nazwie cyfry, kropki oraz podkreśniki. Przy czym stosowanie nazwy zmiennych zawierających kropkę jest niewskazane, jako że to może to się kłócić z wbudowanymi mechanizmami R. No i oprócz tego może być mylące, kiedy ma się także doświadczenie z innymi językami programowania. Czyli zobaczmy, jak takie zmienne mogą wyglądać. Na przykład spróbujmy zrobić zmienną o nazwie Jasiek. Przypiszmy jej jakąś wartość. Dajmy na to Mietek. Udało się. Spróbujmy zrobić zmienną o nazwie Jasiek podkreślnik coś i przypiszmy jej Stasiek. Także się udało. Możemy taka zrobić zmienną o nazwie Jasiek 1, 2, 3. Przypisać jej z dziś.
I także się uda. Ale jeżeli spróbujemy zrobić zmienną o nazwie 2 Jasiek i coś do niej przypisać, wystąpi błąd. Ostatnią kwestią, o której chciałem dzisiaj opowiedzieć, jest zwalnianie pamięci w R. Wiążą się z tym dwa aspekty. Pierwszy to jest usuwanie zmiennych. Drugi to jest zwalnianie pamięci, którą te zmienne zajmowały. Gdyż musimy tutaj pamiętać, że usunięcie zmiennej nie powoduje automatycznego zwolnienia tej pamięci. Ok. Więc zacznijmy od usuwania zmiennych. Żeby to zobaczyć, jak to działa, musimy sobie jakieś zmienne zdefiniować. Stwórzmy dwie zmienne, śmieć oraz skarb. I tu jak widzimy, one są już stworzone. I żeby usunąć śmieć, moglibyśmy użyć miotełki. Tylko że jak to zrobiliśmy, straciliśmy nie tylko ogryzek, ale i 100 milionów. Więc to nie jest to, co chcieliśmy uzyskać. Więc usuńmy te zmienne jeszcze raz. I teraz usuńmy tylko jedną konkretną zmienną. W tym przypadku będzie to zmienna oczywiście śmieć. Możemy ją usunąć za pomocą funkcji rm. Zróbmy to. Jak widzimy, po jej wywołaniu śmieć zniknął, a nasz skarb, czyli 100 milionów, pozostał. Druga kwestia to to, że tak jak wspominałem wcześniej, samo usunięcie zmiennej nie powoduje zwolnienia przez R pamięci, którą ta zmienna zajmowała. Aby to faktycznie nastąpiło, musi zostać wywołany garbage collector, który całą taką pamięć przez nieistniejące już zmienne zajmowaną zwalnia. Garbage collector możemy my wywołać samodzielnie za pomocą funkcji gc. Właśnie w ten sposób. Jak widać, ta funkcja nie tylko powoduje oczyszczenie pamięci, ale także zwraca dla nas informacje o statystykach takich jak ilość dostępnej oraz zajmowanej pamięci. Oprócz wywołania przez nas, garbage collector także jest wywołany automatycznie przez język R. Albo co jakiś czas, albo w sytuacji, gdy pamięć się kończy. Sprawia to, że najczęściej funkcji GC nie używa się do zwalniania pamięci, a właśnie do tego, żeby sprawdzić, ile pamięci jest obecnie zajęte.
Ok, i to byłoby wszystko, o czym chciałem teraz opowiedzieć, więc kończę i zapraszam Was do następnych materiałów. Cześć.